Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji Miasta Stołecznego Warszawy. Tak jak wiemy, konferencja jest poświęcona awarii układu przesyłowego. Poproszę pana prezydenta o zabranie głosu.
A jaki ja tam pan?
Rafał Trzaskowski.
Całuję rączki.
Małgorzata Tremińska, TVN24. Czyli reasumując, w ciągu ostatniego roku ten rurociąg był kontrolowany i co wynikało? Każdy metr został skontrolowany i wynikało, że wszystko jest w porządku, bo to wskazuje na mega awarię, skoro rurociągu naprawić się już nie da, czyli te analizy były złe.
Panie, ja nie wiem. Cholera jasna, to jest sieć miejska. Co cholera, to jest, wiesz, to jest gówniana mafia, nie wygrasz z nimi, nie, choćbyś się zesrał, to nie wygrasz, panie, nie wpuszczę.
Dzień dobry, Monika Drozd, TVP Info. Ja chciałam zapytać, dlaczego nie zastosowali się Państwo do zaleceń Ministerstwa Gospodarki Morskiej i Żeglugi i nie wykonywali awaryjnego rurociągu? Dziękuję.
Głupia sprawa, nie? Cholera jasna, to jest sieć miejska. No, dlatego się nie znamy. Kojarzysz moją firmę?
Rafał Trzaskowski.
Wywóz szamba, czyszczenie kanalizacji, przewóz mleka. Niech zrozumie, że ja gówno wybieram. A jak szambo wybije, to ja wiem, co mam zrobić.
Dzień dobry, Grzegorz Łaguna, Telewizja Polsat News. Panie prezydencie, pytanie o prezesa Wód Polskich, jego wypowiedzi, które dzisiaj się pojawiały na naszej antenie.
A on mieszka w bloku czy w domu?
Pan prezes powiedział, że wysyłał do pana prezydenta oficjalne pisma z prośbą, co się wydarzyło w ciągu tego roku. Chciałbym spytać o komentarz do tego.
Pan nawet nie wiesz, kurna, z kim masz do czynienia. Proszę bardzo.
Rafał Trzaskowski.
Usługi asenizacyjne.
I jeszcze jedno takie dopytanie o złożenie wniosku do prokuratury ze strony Ministerstwa Gospodarki Morskiej.
Panie! Ło, panie!
Jeszcze jedno pytanie. Polskie Radio, tak?
Przedstaw nam się.
Rafał Trzaskowski.
Ojej, co nam zaśpiewasz?
Szambo number 5. Tu, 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 tu. One, two, szambosru.
Dziękujemy bardzo.